Bez hamowania, jechać!
Ale mi zgasnął na samej górze chamsko.
Ale lajtowo, bez problemu.
Spokojnie, jak tego nie zahamujesz, nie spanikujesz, to zjedziesz bez...
Jedziesz na jedynce bez gazu, ja nawet nie hamowałem, on sam wyhamował na biegu.
Wyhamujecie.
Szwart, zupełny lajcik. Bez problemu.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Bez problemu.
Cester, najgorsze jest tu!
A, bo jak widzisz taką ścianę, no to...
Najgorsze jest tu!
Kurwa, lajtowo jest.
Ja ci powiem teraz, kurwa, wszyscy będą próbować.
Ale tam nie wyjeżdżaj!
Dobra. Ja już na dole. Ja będę do góry wyjechał.
Lajcik. Bez problemu. To gorzej jest tych hałd na Bieruniu.
Nie ma o co zahaczyć.
Adam!
Nie ma kamieni dużych, nie ma nic, gładko jest.
Właśnie, jedziesz czy nic?
Jedziemy jeszcze raz?
Co?
Nie rob obciachu.
Do góry?
Tędy już jedziemy.
No tu
A zjechać jeszcze raz.
No robię, czekaj.
Śmiało, śmiało, nie hamuj!
Nie hamuj! Na jedynce bez gazu! Bez hamowania! Bez! No. Nie wolno hamować! <laughs> Adrenalinka się podniosła, widzę.
Muszę pampersa zmienić.
<laughs>
Tomek, prowadzimy tam przez te wyspę.
No!
Naokoło.
Jedzie nasz czołowy zawodnik!
No, będzie się działo. Czemu oni się zatrzymują? Trzeba jechać.
Ogień!
Łapki go!
O, Marko zrezygnował?
Kurwa, to wy się tam modlisz, czy co?
Wiw!
Dawaj!
Im dłużej myślisz, tym bardziej się boisz.
Ty, oscypek, oscypek nie zjechał, obej.
Kurwa, podpuszczacie.
Boi się!
No, bo to jest już psychika, no.
To, to, to siedzi tu, to wszystko w głowie siedzi.
To brzydko wygląda, to jest... Ale jak zjedzie roz, to po tym...
Ale czym dłużej stoisz, tym gorzej, nie?
Dlatego trzeba było jechać od razu, tak jak ja pojechałem bez zastanawiania.
Bo wyobraźnia rośnie.
Marko dał spokój.
Odsuńcie się Wiwowi!
Ej, Szwarc, odsuń się!
Ja też spierdalam.
Ty kurwa wypierdalaj! Na górę!
Marko gdzieś tu przyjechał!
Tak!
Tomek, pokaż im, że tu idzie z dołu wyjechać.
Podjeżdżaj tak! O kurwa, wracam! Bez hamulcu!
Bez hamowania! No! Lajcik! Dobra, jedziemy.
Kurwa, wrażenie jest niesamowite.